Serdecznie witamy Was w telewizyjnej Lectio Divina, dwudziestą czwartą niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Robert Muszyński.
Witam, szczęść Boże.
Przeczytamy, będziemy rozważali tą krótszą wersję Ewangelii. Ominiemy przypowieść o synu marnotrawnym czy o, czy o miłosiernym Ojcu.
Marnotrawnym. Nieraz już dotykaliśmy tego, tak jest.
Posłuchajmy tekstu Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział piętnasty, wersety od pierwszego do dziesiątego. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu. Sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Albo jeśli jakaś kobieta, mając dziesięć drachm, zgubi jedną drachmę, czyż nie zapala światła i nie wymiata domu i nie szuka starannie, aż ją znajdzie? A znalazłszy ją, sprasza przyjaciółki i sąsiadki i mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Tak samo powiadam wam, radość nastaje wśród aniołów bożych z powodu jednego grzesznika, który się nawraca.
No, jakbyśmy wrócili do początku Ewangelii, zobacz, to mamy super odpowiedź, właściwie zdefiniowany Kościół, nie? Kto to jest? Co oni, kim oni są? I właśnie widzimy, że w owym czasie kto był przy Jezusie?
Celnicy i grzesznicy.
Grzesznicy. I tak nie, gdzieś współczesny świat by nas chciał widzieć Kościół jako taką rzeczywistość bezgrzeszną, taką idealną, taką czystą, nie? Powiedzmy. I nieraz mówią, a u was to to, a ten zrobił tamto, a ten zrobił siamto. I tutaj mamy piękną odpowiedź na te wszystkie e, takie, nazwijmy to, postawy, bo Jezus mówi jasno, że wokół mnie, i to jest Jego pragnienie, gromadzą się celnicy i grzesznicy, ci, którzy potrzebują tego ratunku. I dlatego cieszmy się w tych zgromadzeniach niedzielnych, e, odkrywajmy tą tajemnicę, nie napinajmy się do takiego stanu bezgrzesznego, nie próbujmy iść w tym kierunku, tylko wręcz odwrotnie. Odkrywajmy tą tajemnicę, że właśnie dla mnie, dla tego czy celnika, czy tam e, prawda, innego grzesznika, Jezus Chrystus
Czyli jaką byś widział różnicę między tymi, którzy stanowią Kościół, od tych, którzy są poza Kościołem?
e, właśnie To, to jest taka pewna rewolucja w myśleniu, bo niektórym się wydawałoby, że właśnie w Kościele są ci, którzy nie grzeszą, prawda? I oni powinni stanowić Kościół, tacy aniołowie nazwijmy to. A tutaj okazuje się, że Kościół to są ci, którzy mają świadomość tego, że są grzesznikami i nawet z poważnych grzechów zostali wyrwani, powołani przez Jezusa i dlatego nie mówią o sobie, że nie jesteśmy grzesznikami. Prawda? I także przychodzą ci, którzy upadli, ci, którzy się zmagają, którzy walczą, ale którzy właśnie mają nadzieję w miłosierdziu Boga. To jest następna taka cecha.
To jest klucz.
To jest klucz.
To jest klucz, że różnica byłaby taka, że nie ma sprawiedliwego nawet ani jednego.
Tak.
Każdy jeden jest, wszyscy zgrzeszyli, są pozbawieni chwały Bożej.
Tak. Czyli spełnienie chwały Bożej.
To list do Rzymian tak pięknie naucza.
Tak.
Tylko że y, mamy odwagę się do tego przyznawać, ponieważ nie wisi nad nami kara potępienia, odrzucenia, ponieważ zostaliśmy przygarnięci przez Jezusa Chrystusa i y, to On nas usprawiedliwia.
Dokładnie. Dokładnie.
Nie usprawiedliwia mnie moje życie, ale usprawiedliwia mnie Pan i kiedy ja się przyznaję do, do mojego życia.
I bo gdyby, no,
Tymczasem ci, którzy są w świecie, mają inny problem, że y, boją się przyznać do grzechu, ponieważ przyznanie do grzechu oznacza, że no trzeba ponieść jakąś konsekwencję, jakąś karę. Jeśli ktoś nie wie, że ta kara jest zapłacona, że ktoś już dźwigał
na sobie.
ten, ten, ten grzech i zaniósł go na, na, na krzyż, że, że Chrystus rzeczywiście umarł za te grzechy, no to jest ogromny lęk, no bo będę odrzucony.
Tak. No.
Stąd nakładamy różnego rodzaju maski, udając, że jesteśmy kimś innym.
Plus do tego trzeba dorobić odpowiednie ideologie, które dzisiaj tak mocno, tak, żeby wytłumaczyć tą sytuację grzechu, że to jednak nie, że kiedyś ludzie nie rozumieli człowieka, nie znali psychologii, nie znali innych nauk, a dzisiaj nauka zdefiniowała, że to, co kiedyś było grzechem, jak homoseksualizm, dzisiaj już nie jest grzechem.
Żeby grzech zamienić na dobro, naprawdę. No.
Światowa Organizacja Zdrowia mówi. I niektórzy wewnątrz nawet Kościoła też tak zaczynają sądzić. No i wtedy coraz bardziej odchodzimy na pozycję jaką, że jesteśmy dobrzy i już właściwie nie potrzebujemy Zbawiciela. I to jest tragedia wielu osób, które są dzisiaj w Kościele.
Że właściwie skreślamy krzyż Chrystusa.
Tak. Też i w ogóle skreślamy potrzebę w ogóle Jezusa Chrystusa jako mojego Zbawiciela. Ja jestem zbawiony, nie potrzebuję już Zbawiciela, a jestem dobry.
I porządny w swoich oczach, w swojej tej ideologii, nazwijmy to.
Jezusa najwyżej jako przyjaciela, kogoś, kto mi pomaga, kto...
Pomaga, mnie absolutnie nie będzie oskarżał, on mi nic nie będzie wytykał, on mnie rozumie i my właściwie coraz bardziej też rozumiemy te, te, te różne ludzkie sytuacje, dlatego dzisiaj niektórzy mówią nie o przykazaniach, o jakichś wartościach, mówią o wartościach, nie mówią o rodzinie, ale o wartościach życia w rodzinie na przykład, nie? I
Z drugiej strony też yy, faryzeusze i uczeni w piśmie.
tak.
Yy, a więc ci, którzy z jednej strony to pismo znają, całe Boże prawo, i faryzeusze jako to stronnictwo, które yy, robi wszystko, żeby bardzo skrupulatnie, yy, wręcz literalnie zachować to prawo, yy, no, mają problem.
Mają duży problem, wiesz, i, i Jezus bardzo mocno ich krytykował, nie? I jasno i wyraźnie powiedział, że to nie jest jego zamysł do Kościoła. Ja nie chcę tutaj tak,
Że w ich życiu faktycznie nie ma miejsca dla Chrystusa. Oni się czują usprawiedliwieni.
bo oni są dobrzy, oni są właśnie wypełniający prawo i takich też mamy katolików, właśnie dobrych, wypełniających prawo. I nieraz do mnie przychodzą, niektórzy przychodzą i mówią, pytają się, ale ja nie rozumiem tego, co ksiądz mówi. To co, ja mam grzeszyć, żeby być zbawionym?
Tak, tak, tak.
Ja mówię, czy ja kiedykolwiek to powiedziałem? Nie, tylko ja powiedziałem, że Bóg kocha grzeszników. I to jest dla nich jakby ściana, nie? Tak głęboko jest założony ten, nie, nie nazwijmy faryzeizm, tylko ten moralizm, że ja muszę być dobry i nie...
Czy jesteśmy tak wychowywani właściwie od najmniejszego, że...
Tak. Tak to pokutuje potem, bardzo się to przekłada na dalsze życie, że człowiek jest tak spięty, nie ma w tym wolności, nie ma radości.
Yy,
On nie jest szczęśliwy z tego powodu nawet, że jest chrześcijaninem. I wtedy ten faryzeizm, on automatycznie się pojawia i przechodzimy...
czyli jeżeli Jezus mówi do faryzeuszów, że jesteście pobielanymi grobami, to chodzi mu o to, że na zewnątrz wydajemy się właśnie tacy biali, czyściutcy, piękni, ale wewnątrz jesteście jak wypełnieni takim jadem trupim,
No. Tak. Tak, wiesz. Porządnie? Dokładnie, tą śmiercią nazwijmy to, nie?
po prostu śmiercią.
Nie widzi...
Czyli, czyli jeżeli, jeżeli ktoś dotyka się ciebie, spotyka się z tobą, to jakby to trzeba uwzględnić kulturę tamtejszą, że no, nie można było się dotykać rzeczy nieczystych, bo się zaciągało tą nieczystość.
Tak.
Więc jest mówiąc grób pobielany, to znaczy ja spotykając się z tobą, wydaje mi się, że nie zaciągnę tej nieczystości rytualnej, no bo jesteś piękny i tak dalej, ale faktycznie spotykając się z tobą, wchodząc w relację z tobą, ty przekazujesz mi pewien Pewną śmierć.
Tak. Tak, ty, owszem, tylko właśnie ten, tak,
Więc ten, to, to sądzenie drugiego człowieka, to potępianie go, nie?
tak,
Bo ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Jezus, został Jezus potępiony przez nich.
tak. I, i, i dlatego tego typu społeczności czy grupy, nawet wspólnoty w Kościele długo się nie ostają, bo ich zwornikiem nie jest Jezus Chrystus, tylko jakaś ludzka porządność.
Dlatego go odrzucają.
Są tacy fanatycy katolicy, bardzo prawicowi, jak to można tak określić, którzy są bardzo wojowniczy też. Mi się wydaje, że oni już Pana Boga trzymają za nogi, oni walczą o prawowierność nauki, liturgii, wszelkich tam tradycji, nie wiadomo czego jeszcze. Oni są właśnie czyści, oni są porządni i, i na końcu, na końcu nie mamy, no, no,
No dobrze, ale teraz powiedzmy o świętych. Powiedzmy o świętych, no bo ym, to są ci, którzy, mówimy, <laughs> mają heroiczność cnót, trzeba najpierw stwierdzić, a więc, że, że oni jednak ym, wyrzekli się grzechu.
Robert, odpowiedź jest, ale odpowiedź jest bardzo prosta.
No.
No, Caritas Christi urget nos. Czyli miłość Chrystusa mnie przynagla i to, co Ciebie czyni świętym, to jest miłość Chrystusa, czyli Jego przebaczenie i z tej wdzięczności przebaczonych moich grzechów ja się zaczynam nawracać, ja swoje życie zaczynam traktować poważnie, ja widzę, co było przyczyną mego cierpienia, moje grzechy. Jezus mnie z tego wyzwala. Ja wchodzę na tą drogę.
Czyli odkryłem, że, że życie, powiedzmy tą drogą, odrzucając, od drogą odrzucenia Boga, to jest jednak życie, które sprowadza na moje życie, na mnie, na mnie cierpienie.
Tak, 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 tak.
Że grzech nie jest czymś pięknym, czymś wspaniałym, tylko że zabronionym.
Oczywiście, oczywiście, czy, czy sytuacja tragiczna wręcz bym powiedział. I dopiero życie moje się zaczyna, kiedy spotykam Chrystusa i On zaczyna mnie odnawia.
I kiedy święta Faustyna zaczyna mówić, że ona boi się dnia, kiedy nie pójdzie na Eucharystię, kiedy nie poszła na Eucharystię, bo mówi, nie wiem, co ja zrobię tego dnia.
Tak. Tak. Mhm.
Widzi tak wielką swoją słabość
Tak. I łaskę, miłość Chrystusa.
i dlatego nie żyje już tą swoją naturą, którą poznała i wie, jak ona jest biedna, a żyje nową naturą, którą ma od Chrystusa, czyli łaską nowego człowieka.
Tak. Tak. Tym życiem, tak, która jest, która, oczywiście łaska, który, czyli Duch Święty, który jest w nas, nie? I dlatego wtedy postawia, idźmy dalej, pojawia się coś takiego fajnego.
Ta przypowieść.
Tak, przejeżdża przypowieść, nie?
Wydaje się, że to jest jako, jakby źle policzalne. No, to się tak według naszych e, rachunków tutaj ziemskich to się no, zupełnie nie, nie, nie skleja ze sobą.
Tak. Jeden do... Oczywiście, że tak. I to jest działanie...
Zostawić dziewięćdziesiąt dziewięć owiec yy, i za jedną, to przecież za chwilę je stracisz.
No, oczywiście. Bo okazało się, że każda owca była wielkim skarbem, nie? Też dla, dla tego pasterza, ale też ta wielka miłość do tej owcy, bo ona też była dla niego no, cennym towarem, nazwijmy to w cudzysłowie, ale taka miłość, troska.
Czyli w Kościele Bóg nas nie liczy w sensie ilościowym, Że no mam sto owiec, ach, jednej nie ma, dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tak. Bym? W porządku. No i kto z nas się tam troszczy, że nie przyszło siedemdziesiąt pięć procent parafian, nie? Ale przy te dwadzieścia pięć z takiej parafii jak moja trzynaście tysięcy, no tam dwa i pół tysiąca ludzi w kościele, fajnie jest. Niby trochę tych ludzi było, coś się dzieje, a te nie jedna, nie? Set, ale ileż tych zagubionych. Jezus pokazuje jasno i wyraźnie nam, po raz kolejny, mamy iść szukać zagubionych owiec. I z tego ma być radość z nawrócenia, czyli z tej troski o zagubionych. I to jest, musimy, musimy po prostu przestawiać to nasze duszpasterstwo, bo widzimy, że to obecne się wykrwawiło, tak bym powiedział. Nie mamy powołań, mamy mało no, wielodzietnych rodzin, mało, mało zaangażowanych ludzi też wewnątrz Kościoła, w wielu naszych parafiach. Czyli
Czyli duszpasterstwo, które by prowadziło do pogłębionej wiary.
pogłębiona wiara to jest wiara też i odpowiedzialna nie tylko za swoje zbawienie, swoich bliskich, ale to jest wiara zakorzeniona w Chrystusie, który właśnie myśli o zagubionych, że ja idąc do pracy, do szkoły, mając przyjaciół, kolegów, gdziekolwiek jestem, mam serce i oczy otwarte, ja widzę po prostu to, bo Jezus widzi tych zagubionych i On ma ten kierunek. I ten, kto ma w sobie Ducha Świętego, też widzi tych zagubionych. I On ma ten miłosierdzie, tą delikatność,
Czyli, czyli pogłębiona wiara nie będzie żadnym moralizmem, yy,
indywidualizmem,
oparciem o siebie, ale faktycznie, faktycznie oparciem o Chrystusa.
tak, i dla siebie życia, no, i dla Chrystusa, nie? I dla innych. I dlatego e, wtedy jest ta ogromna troska. E, Wszystko bierzemy całościowo, tak jak ta kobieta też szuka tej zagubionej drachmy jeszcze, bo nie wyjdę za mąż, muszę to wszystko mieć, nie? E, I też ta troska, że ja mam żyć w pełni łaski, żeby być ciągle z oblubieńcem, z Jezusem, w jedności. I wtedy to wszystko funkcjonuje.
Kiedy cieszysz się, że kolejnego człowieka zdobyłeś dla Chrystusa.
Tak.
Cieszysz się, radujesz, aż spraszasz innych, żeby mogli się też radować.
Tak. Dokładnie.
Znowu kolejny i kolejny i kolejny został zdobyty dla Pana.
Zbyty dla Jezusa. No i teraz, bracia, mamy iść w tym kierunku.
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Robert Muszyński.
Kłaniamy się. Szczęść Boże.